Hello? Hello? Wendy? Yeah, I can talk. Yeah. You know, I'm busy because Staszka's boss is coming with his wife for dinner. Yeah. Wait. Klaudia, Michaś, ubierajcie się. Staszek, pospiesz się. Yeah, everything ready. Yeah. I have golonka, bitki with mushroom sauce. Golonka, you know golonka. Shaving pig. Yeah, you remember, yeah.
Cholera jasna!
Wait.
Nie mogę nic znaleźć. Gdzie jest moja koszula?
Koszula wisi na krześle w sypialni, Staszek.
Na którym krześle?
A ile mamy krzeseł w sypialni?
Jedno!
No.
O! A skarpetki?
Wait. Skarpetki. Skarpetki są tam, gdzie pieniądze.
Ty nie mów tak głośno, bo jeszcze ktoś usłyszy.
Yeah, that was Staszek, that was Staszek. And I'm nervous. I'm very nervous because Staszek's boss is Canadian. Yeah. And his wife is Polka. Polish girl. Yeah, you know. So hopefully he będzie like my dinner. Don't you think?
Zośka!
Okay, Wendy, I have to finish, you know? Ja muszę go, bye.
Zobacz, mam jeden krawat i niezawiązany. Co ja teraz zrobię?
Cholera. Idź do sąsiada. Na pewno ci któryś zawiąże.
A.
No idź, idź, pospiesz się, Staszek.
Dobry wieczór, sąsiedzie. Zawiążecie mi krawat? No. Szef z żoną na obiad przychodzi. Chciałem sobie lepszą trasę na traka załatwić. I denerwuję się. Ręce mi się trzęsą, nie zawiążę. Napiłbym się, ale w domu nie mogę. Żona pilnuje. Ostra jest. Zaraz by wyczuła. Panie, gdzie ja już wódki nie chowałem? Ostatnio to nawet w pianinie. Ale zaczęło brzęczeć, to żona wezwała stroiciela. Przyszedł facet, a po godzinie tak się nastroił, że był sztywny jak struna. To żona go chciała zwinąć, to on pękł. Przyjechał ambulans, policja i straż pożarna. I wtedy się zaczęło. Najpierw strażacy znaleźli moją wódkę w kominku. Sanitariusze w apteczce, a policja zacier w garażu. Wracam z trasy do domu, a tam 12 sztywnych facetów. Dzwonię na emergency, a baba mówi, że nikogo nie ma, wszyscy są u mnie.
Ja do dzisiaj pamiętam wzrok mojej żony.
Staszek!
Muszę już iść. Dziękuję.
Gdzie on jest, cholera jasna. Z tym chłopem. No jesteś, no. O Jezus, Staszek, ty pierdoła jesteś, no.
No i jak jest?
No pokaż, co. No show mi się. No Staszek za długi jest, no.
No jak to za długi, no?
No za długi, no.
No popatrz, jak Polak Polakowi pomógł. No, tylko powiedziałem, że szef do mnie przychodzi, to od razu, żeby nogę podłożyć, żeby się nie udało.
To u kogoś ty był, Staszek?
U tego maniaka naprzeciwko, co jeszcze w zimie trawę kosi.
Staszek, ty się z niego nie naśmiewaj, bo on nam też kosi.
Kiedy?
A co ty sobie myślisz? Jak ciebie ciągle nie ma w domu, to ja muszę sobie jakoś radzić. Ten z naprzeciwka kosi trawę, a ten po lewej to grabie ogródek. A ten po prawej to przekopuje mi grządkę. No.
Ty, Zośka, uważaj, żeby mi guma nie pękła. Bo ja wcześniej z trasy wrócę i przesadzę ci tych twoich ogrodników.
Staszek, no co ty, zwierzaczku, przecież wiesz, że ja tylko ciebie.
Dobra, dobra.
No Staszek. Dzieci! Klaudia, Michaś, chodźcie tu, dzieci. O, ślicznie, ślicznie, tak jak ładnie wygląda. Michasiu, jak przyjdą goście, to ty zaśpiewasz, dobrze? A Klaudunia zagra na skrzypcach, moja perełko. No spróbuj. Ślicznie, mój aniołeczku. To idźcie poćwiczyć, dobrze? Idźcie poćwiczyć, tak.
Zośka, ile my płacimy za tę lekcję skrzypiec?
Tak. Przestań, Staszek. Czechowskiej córka gra, ona też będzie grała. A Michaś zaśpiewa
Co zaśpiewa? Co zaśpiewa?
piosenkę.
A może jeszcze zatańczy w balecie? Będziesz mi tu z chłopaka robiła mięczaka? Weźmie baseball albo kij hokejowy, będzie tłukł o ścianę.
Przestań.
Niech widzą, że mi chłopak rośnie na porządnego Polaka.
Staszek, przecież on jest taki utalentowany artystycznie. A ty to w ogóle nie przywiązujesz wagi do sztuki. W ogóle.
Ja nie przywiązuję wagi do sztuki?
Ja. Tak.
A kto kupił największy obraz na jarmarku w centrum, po kościele?
Chyba po pijaku, a nie po kościele. Gołą babę do domu przywlokłeś.
Jelonków już nie mieli.
Artyści, cholera jasna, nie roby. Postawiłbym takiego do tokarki, niech toczy cały dzień, a nie jakieś choćki, kloćki maluje. O, sztuką to jest, moja droga, trakiem jeździć.
Staszek.
Albo koparką.
Staszek. Ach, ale oni nie mają siły w rękach.
Nie mają siły w rękach, bo tylko jedzą te swoje vegetables, a potem się trą między sobą i nie wiedzą, jak prawdziwa kobieta wygląda.
No.
O! Spójrz na ten obraz. Tyle pieniędzy. Przecież ona nawet cycków nie ma.
Ech.
Przyszedłby taki jeden z drugim do nas, popatrzył na ciebie i od razu by wiedział, jak malować. Tylko żeby nie dotykał.
Staszek. Staszek, ty to mnie kochasz, co?
No ja.
Staszek, a ładna ta żona twojego szefa?
No, nie wiem, ale Polką jest. To musi być ładna.
A ten twój szef to co on?
No, fajny, ale uważaj, Zośka, bo coś mi się zdaje, że on jest pies na baby.
To tak jak ty, Staszek. <laughs>
Nie, no coś ty, Zośka, no ja dzień i noc pracuję tyle kobietę, zobaczę, co mi drogę zajedzie.
Oj, Stasiu. Oj, Stasiu, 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 no.
Zośka, Zośka, chodź napijemy się po jednym tak na odwagę, żeby mi się lepiej po angielsku gadało.
No. A to może po jednym, masz rację, Staszek. Na odwagę. A po takim malutkim. Masz. No. No. No, to chin, Stasiu. How are you, Staszek?
Very well, Zośka, very well.
No to jeden ci wystarczy. Dobrze jest, dobrze.
No a czas przeszły i zaprzeszły?
Teraz mniejszy ci, Staszek, wystarczy. Bo cholera będziesz tańczył na stole jak na Sylwestra.
Zośka, przecież to żona szefa. Z nią będę tańcował. Najpierw ją złapę, przycisnę, szepnę słówko do łóżka i zaraz mam trasę załatwioną.
<laughs> No przestań. No.
Param, pam, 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 para, pu, bu.
<laughs> Rany boskie już są, Staszek. Dzieci! Klaudia, Michał, zbiórka!
Szybko, szybko.
Zbiórka! Dzieci, tutaj, tutaj. Proszę bardzo. Tu, tu. Nie, tu, tu, tu. Tak, tak, tak. Come in!
Come in.
How are you, Stanley?
How are you, boss?
Hi, how are you? How are you? Nice to see you again.
Yeah, nice to see you.
I'm very glad to invite me to your party.
Oh, no problemo, no problemo.
I'm very glad. Yes. I would like to introduce you my wife, Risha.
Jezus Maria, Staszek.
Dzieci do pokoju i zamknąć drzwi.
Dobry wieczór Państwu.
Yes.
No to teraz zatańcz z nią, Staszek. Param, pam, pam, pam.